Dzień dobry, ja nazywam się Patryk Rakszawski i dzisiaj chciałbym Was zaprosić na prezentację modelu. Prezentowany model to oczywiście Toyota C H R w wersji wyposażenia G R Sport z dwulitrowym silnikiem w układzie hybrydowym. Zacznijmy od podstawowej rzeczy, czyli tak naprawdę od otwarcia i zamknięcia samochodu. Dostać do auta możemy się w dwojaki sposób. Oczywiście centralnym zamkiem, czyli otwarcie i zamknięcie, kłódka otwierająca oraz kłódka zamykająca, jak również w prezentowanym modelu mamy dostęp bezkluczykowy. Wystarczy, że kluczyki będziemy mieć przy sobie, podchodzimy do samochodu i auto w tym momencie zaczyna nam się po prostu otwierać. Samo zamknięcie również odbywa się poprzez dotknięcie w wyznaczonym miejscu palcami i auto oczywiście się zamyka, można się oddalić. Pamiętajcie, że samochód został wyposażony w zabezpieczenie antykradzieżowe, które oczywiście uniemożliwia nam kradzież danego pojazdu. Pamiętajcie również, że kluczyk ma wbudowany grot, który w sytuacji awaryjnej pozwala nam otworzyć samochód. Zacznijmy od podstawowej rzeczy, czyli otwarcie wlewu paliwa. Znajduje się ono po lewej stronie od kierownicy. Od razu klapka wlewu paliwa nam odskakuje. Możemy zatankować paliwo. Zakręcamy do momentu, aż usłyszymy to charakterystyczne kliknięcie. Drugim ważnym elementem jest otwarcie maski. Ono również znajduje się po lewej stronie, jednakże zdecydowanie niżej. Bak ma oczywiście pojemność czterdziestu trzech litrów. Natomiast w momencie, kiedy otwieramy maskę, warto wspomóc sobie drugą ręką. Jedną ręką unosimy, drugą delikatnie wyczuwamy tutaj zwolnienie blokady. Pod samą maską oczywiście mamy płyn hamulcowy, olejowy, bagnet, płyn do spryskiwaczy, jak również płyn chłodniczy. Prezentowany model ma na wyposażeniu światła biledowe z funkcją doświetlania zakrętów. Nie mylić oczywiście z funkcją doświetlania zakrętów na podstawie włączających się halogenów. Tutaj światło główne podąża za linią samochodu w momencie, kiedy dokonujemy takiego zakrętu. Prezentowany model ma dziewiętnastocalowe felgi aluminiowe. Pamiętajcie o tym, że dostępne są również kompletne koła zimowe oryginalne od Toyoty. Ten model można doposażyć w ozdobne, jak również ochronne listwy widoczne tutaj na załączonym obrazku. Przechodząc na tył auta, w pierwszej kolejności ukazują nam się światła LEDowe, jak również czujniki parkowania oraz kamerka cofania. Otwierając bagażnik, pamiętajcie, że również on może być w wersji elektrycznie unoszonej. W momencie, kiedy otworzyliśmy bagażnik, oczom ukazuje nam się oczywiście siatka bagażnika, jak również mata, która zawsze może zostać doposażona w tym modelu.
Będąc z tej strony, warto również wspomnieć, że samochód może zostać doposażony w hak, jak również belki bagażnika dachowego, które oczywiście ułatwią nam transport, czy to rower, czy to powiedzmy narty, jak również deska snowboardowa. Warto wspomnieć, że Toyota stawia bardzo mocno na bezpieczeństwo, dlatego w samochodzie występują liczne systemy bezpieczeństwa, takie jak system przeciwkolizyjny, system utrzymania pasa ruchu, aktywny tempomat, funkcja czytania znaków drogowych, jak również martwe pole w lusterkach, które w momencie, kiedy samochód dodatkowy znajduje się na tej wysokości waszego pojazdu, informuje Was o tym, że nie możecie wykonać manewru e, zmiany pasa. Często spotykamy się z pytaniami na temat systemu A W A S. Chodzi po prostu o to, że w momencie, kiedy korzystacie z silnika elektrycznego, dochodzą do Was dźwięki. Ma to po prostu imitować dźwięk silnika, ażeby osoby na zewnątrz wiedziały, że Was pojazd się zbliża. Pamiętajcie, że przeglądy należy dokonywać corocznie bądź co piętnaście tysięcy kilometrów. Wszystko zależne od tego, co pierwsze nastąpi. Po prezentacji zewnętrznej warto przejść do środka. W środku ukazuje nam się w pierwszej kolejności panel, dzięki któremu możemy sterować tylnymi szybami, przednie szyby, możliwość blokowania, odblokowywania drzwi, możliwość blokowania szyb współpasażerów, jak również ustawienia lusterek oraz ustawienia dotyczące automatycznego składania albo rozkładania lusterek zewnętrznych. W danej wersji fotele są sterowane elektrycznie. Ustawienia przód, tył dokonujemy tym przyciskiem, natomiast na wysokość ten sam przycisk, jednakże trzeba unieść jego końcowy rant. Natomiast jeżeli chodzi o oparcie, kolejny przycisk i następny przycisk to jest odcinek lędźwiowy, sterowany oczywiście po uruchomieniu zapłonu. Toyota C H R posiada na wyposażeniu czujnik zmierzchu. Dzięki temu, ustawiając światła w automacie, uruchamiamy je na światłach do jazdy dziennej. W momencie, kiedy jest zmierzch, włączają się światła oczywiście krótkie, natomiast długie również mogą uruchamiać się automatycznie. Wystarczy odepchnąć manetkę i z lewej strony kierownicy uruchomić ten przycisk. Jeżeli nie chcemy korzystać z automatycznych ustawień świateł, wystarczy, że przekręcimy tutaj manetką i w tym momencie mamy uruchomione światła krótkie. Z lewej strony kierownicy znajdują się przyciski. Pierwszy przycisk to, tak jak wcześniej wspomniałem, światła automatyczne drogowe. Kolejny to system wspomagający parkowanie. Następnie na dole otwarcie wlewu paliwa, podgrzewana kierownica, jak również centralka dotycząca zabezpieczenia antykradzieżowego. Przejdźmy teraz do przycisków znajdujących się na kierownicy. Z lewej jej strony znajdują się przyciski dotyczące ustawień stacji multimedialnej. Podgłoszenie, ściszenie, kolejna stacja, kolejna piosenka, jak również w momencie, kiedy podłączymy sobie telefon, możliwość odbierania i zakończenia połączenia oraz wybieranie głosowe.
Przycisk Mode pozwala nam na zmianę źródła odtwarzanego dźwięku. Z prawej strony za kierownicą mamy manetkę do ustawień, jeżeli chodzi o wycieraczki. Wystarczy jeden ruch w dół, aby wycieraczki działały automatycznie. Natomiast kolejny ruch w dół sprawia, że wycieraczki będą działały jednostajnym, wolnym ruchem, natomiast kolejny jednostajny, szybki ruch. Przyciski tutaj widoczne pozwalają nam na ustawienie szybkości wycieraczek, jak również ustawienia tylnej wycieraczki. Przyciskiem Trip przełączamy między głównym licznikiem, jego przebiegiem, a dodatkowymi, czyli A i B. Zaraz obok mamy sterowanie, jeżeli chodzi o wyświetlacz między zegarami. Oczywiście działa to na zasadzie góra, dół, prawo, lewo. Środkowy przycisk działa jako Enter, czyli wejście w daną funkcję, natomiast zaraz u góry mamy przycisk powrotny, strzałka powrotna. W momencie, kiedy uruchomimy aktywny tempomat, przyciskiem z prawej strony ustawiamy, jaki dystans ma utrzymywać przed poprzedzającym samochodem. Troszeczkę poniżej mamy ustawienia dotyczące systemów bezpieczeństwa, między innymi tempomatu. Sam tempomat znajduje się za kierownicą. Aby uruchomić tempomat, należy wcisnąć przycisk on-off, który się znajduje z czoła tego przycisku. Następnie, aby zaczytać daną prędkość, wystarczy jeden ruch w dół i samochód już nam jedzie z zadaną prędkością. Prezentowanym przyciskiem włączamy bądź wyłączamy system bezpieczeństwa L D A, który informuje nas o niezamierzonej zmianie pasa ruchu. Jego wyłączenie następuje poprzez przytrzymanie trzech sekund. Kończąc omawianie kierownicy, należy oczywiście wspomnieć o klaksonie, który włączamy przez naciśnięcie. Przejdźmy teraz do uruchomienia pojazdu. Pamiętajmy, aby przed uruchomieniem nacisnąć hamulec oraz naciskamy przycisk uruchamiający nam samochód. Przejdźmy do skrzyni biegów. Pamiętajmy, że chcąc przerzucić między kolejnymi biegami, musimy mieć wciśnięty hamulec. Aby przejść w kolejne biegi, należy unieść również tutaj dodatkowy przycisk i tak, P to oczywiście parking. Tak zawsze odpalamy i gasimy samochód. Kolejny mamy R, czyli wsteczny. Z automatu uruchamia nam się kamerka cofania. Następnie mamy N, czyli na luzie. Następnym biegiem jest oczywiście D, czyli jazda do przodu, drive. Nie zabrakło również manualnej zmiany biegów. Samochód został wyposażony w elektryczny hamulec ręczny, który sam się zaciąga w momencie dania pozycji skrzyni biegów na P oraz sam się zwalnia w momencie, kiedy dajemy bieg wsteczny albo bieg do przodu. Kolejne przyciski to wyłączenie kontroli trakcji, jak również przełączenie na silnik elektryczny oraz przycisk Hold, który sprawia, że w momencie, kiedy mamy wbity bieg do przodu, kiedy fizycznie zatrzymają się koła, zaciąga z automatu ręczny, czyli na przykład na światłach nie musimy trzymać nogi na hamulcu, aby nie zmęczyć nogi.
Przed drążkiem zmiany biegów znajduje się wejście U S B, dzięki któremu możemy między innymi naładować telefon. W podłokietniku znajduje się gniazdo zapalniczki, jak również przed podłokietnikiem mamy dwa uchwyty na kubki. Przejdźmy teraz do klimatyzacji, która jest automatyczna, dwustrefowa. Jednakże możemy również zastosować manualne ustawienie, jeżeli chodzi o klimatyzację. Wystarczy, że ustawimy temperaturę, siłę nawiewu oraz gdzie ten nawiew powinien się odbyć. Aby uruchomić klimatyzację, wystarczy nacisnąć ten oto przycisk. Po jego prawej stronie mamy ustawienia dotyczące automatycznej klimatyzacji, czyli w jakim stopniu ma schładzać bądź ogrzać nam wnętrze. Czy ma się to odbyć szybko, czy powiedzmy w delikatniejszy sposób. Zaraz poniżej mamy funkcję dwustrefowej klimatyzacji, a po jej lewej stronie funkcję obiegu otwartego, tudzież zamkniętego. Obieg otwarty, czyli wciąganie powietrza z zewnątrz, obieg zamknięty, powietrze, oczywiście cyr-, cyrkulacja jest w środku w pojeździe. Po lewej stronie mamy możliwość wyłączenia klimatyzacji, możliwość włączenia podgrzewanej tylnej szyby, jak również lusterek zewnętrznych, jak również funkcję, która skupia dzięki temu przedni nawiew na szybie. Zaraz obok jest funkcja podgrzewanych foteli kierowcy, jak również pasażera. Wewnętrzne lusterko jest elektrochromatyczne, które z automatu się przyciemni, jeżeli ktoś nam za mocno zaświeci w tylnią szybę. Troszeczkę powyżej mamy funkcję S O S. Działa ono na takiej zasadzie, gdy dojdzie do kolizji i wybuchną poduszki, z automatu dzwoni na służby ratunkowe. Tuż zaraz obok mamy możliwość włączenia bądź wyłączenia wewnętrznego oświetlenia. W tylnej części podsufitki mamy możliwość włączenia oświetlenia na tylnią część kanapy. Stacja multimedialna. Na początku warto wspomnieć, że jest ona dotykowa, czyli wszelkiego rodzaju funkcje możemy dokonywać poprzez dotyk, jak również fizyczne przyciski. Zacznijmy od pierwszego przycisku. Jest to przycisk Home, dzięki któremu zawsze wracamy do głównego pulpitu, jeżeli chodzi o tą stację. Kolejny przycisk to oczywiście menu, czyli mamy dodatkowe informacje dotyczące audio, telefonu, informacji chociażby o układzie hybrydowym, jak również przebytego przebiegu. Następnie mamy wybór źródła dźwięku. Może być to stacja F M, D A B, czy oczywiście połączenie przez Bluetooth. Następnie, jeżeli auto jest wyposażone, ma też oczywiście nawigację, którą możemy wywołać tym oto przyciskiem. Kolejny przycisk oczywiście służy do podgłoszenia i ściszenia danej muzyki. Naturalnie, jeżeli chcemy bardzo szybko wyciszyć muzykę, wystarczy, że go wciśniemy. Po prawej stronie mamy możliwość ustawienia stacji F M. Idąc od góry, zmieniamy kolejną stację, kolejną piosenkę. Ustawienia dotyczące telefonu, ponieważ mamy zestaw głośno mówiący, więc będziemy mieć tutaj dostęp chociażby między innymi do kontaktów. Ostatni przycisk to oczywiście ustawienia dotyczące całej stacji multimedialnej. Tak jak widzicie, zegar, język, e, główny ekran, czy może jakieś dodatkowe instrukcje.
Zaraz poniżej mamy oczywiście możliwość włączenia świateł awaryjnych. Warto wspomnieć, że samochód ma wbudowane Android Auto, jak również Apple CarPlay, dzięki któremu wystarczy, że podłączymy przez kabel do stacji samochodu. Następnie wiele aplikacji, które mamy na telefonie, czy to aplikacje dotyczące odtwarzania muzyki, czy to aplikacje nawigacyjne, pojawią nam się na stacji multimedialnej. Aby zwiększyć możliwości naszego samochodu, należy pobrać aplikację Moja Toyota. Wchodzimy na oficjalny sklep Play, wpisujemy M Y T, czyli oczywiście Moja Toyota, pobieramy aplikację, rejestrujemy się do niej. Dzięki temu będziemy mogli podglądać spalanie, układ hybrydowy, przebieg, jak również położenie naszego samochodu.